Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym odcinku z Bety Nadzoru. Dzisiaj odcinek troszkę, troszeczkę później. Spowodowane jest to, że dosyć późno przyszedłem ze szkoły. No ale myślę, że się nie pogniewacie za to, troszkę tam z opóźnieniem będzie odcinek. I po ostatniej sprawie muszę przyznać, że muszę się bardziej dołożyć za ocenianie tego, tej sprawy. Dlatego, no, że widzieliście, <laughs> że oceniłem bardzo źle tego suspekta i no cóż, no może przez moją nieuwagę za dużo mówiłem pod koniec, a w sumie w ostatniej rundzie nawet już nie zauważałem tego, że... Nawet już nie patrzyłem, bo wiedziałem, że jest... Znaczy miałem takie przeczucie, że jest niewinny, a tu Klas w ostatniej rundzie się w sumie odpalił tak na maksa. No i potem były problemy. Dostałem, pojechałeś, pojechaliście mnie w, w komentarzach, tak więc muszę się bardziej skupić na tym, co robię. No i także możecie zasyłać już te demka w prywatnych wiadomościach, jeszcze ani jednego nie dostałem. Więc ja myślę, że jeden, jeden normalna, jedna normalna sprawa z, z Bety Nadzoru, jedno demko, tak co jeden odcinek, nie? Będzie się zmieniać. O ile będziecie nasyłać te demka. Jak na razie nie dostałem ani jednego. Może wyłącznym ten grab, bo nie jest potrzebny graf. Komenda na wyłączenie bądź włączenie tego na dole to jest netgraph jeden bądź zero. E, e, panie, panie, co to pan? Fajnie, że nauczyłeś się strzelać z Deagle'a, ale być może wyłączysz te cheaty, nie? Hm. No tutaj chyba się z werdyktem już nie pomylę. Bardzo fajnie, że gościu ma cztery zero i no w sumie mógłby grać tylko z Deagle'a. To by nic nie zmieniło. Najlepsza broń na początek, jeśli się potrafi tak strzelać heady jak on. Jest po prostu masakrycznie. O, o! Tutaj coś chyba został posądzony o hakerstwo bądź cheaterstwo i próbuje się z tym ukryć. Zaraz zobaczymy. No leci czy nie leci? Leci czy nie leci? Ostatni gościu został w trupie, no i oczywiście on go już widzi. Będzie bania, będzie bania, będzie bania, jest bania. Zdążył jeszcze przed swoim kompanem, który strzelał go już z pleców. I zabił. I dalej prowadzi. Ma pięć zero. Zobaczymy, czy będzie strzelał przez mida z tego Digla i zapewniam, że trafiłby. Mając triggera i aima lightowo. O, kto, kogoś tam widział w down tunnelu. Lecą do down tunnelu, on od razu już wie. Będzie headshot? Jest headshot. O, kolejny leci, kolejny. Trzeba dojść, trzeba trafić. One shot. No nie trafił tego, co miał, ale trafił obok. Lucky shot, byś, byśmy powiedzieli. Tak, jeszcze headshot przez całą szerokość bądź długość mida i prze, chyba zapomniałem wyłączyć face'a. Trudno już.
Nie chce mi się już tego wyłączać. No cóż, nasz suspekt bardzo dobrze gra, z tego co widzicie. Potrafi jednym strzałem zabić prawie wszystkich. No i tutaj teraz poszedł like a boss i no niestety, no nie wyszło mu to. Ale widzieliście, poczuł się zbyt pewnie i został zabity, ale zdążył jeszcze z digla trafić dwie osoby. A więc, no cóż. Zginął, więc postanowił awczyć przez pół minuty, dostrajając swojego aimbota do perfekcji. Dlatego, no, że widzieliście, że to nie była perfekcja. Udało mu się zginąć. No niestety. A więc dostroił swojego bota. No i oczywiście zabił trzy osoby. Ciekawe, na co czeka. Chyba dostraja dalej bota. Bot w sumie gra za niego. On tylko chodzi w U S D. No więc ostatni gościu jest oczywiście w tunelu. No i już suspekt po niego leci. A raczej sam terrorysta leci po niego. No i suspekt nawet nie, nie odważył się strzelić. Być może jeszcze nie wie, że go zreportowali. Ale wziął kałacha. Teraz może się popisze umiejętnościami strzelania z kałacha. Przez mida nie strzela. A szkoda. Popatrzyłbym sobie, jak się strzela porządnie. Bo w sumie sam jestem reportowany za cheaty. Nie wiadomo dlaczego. U nich ktoś wyszedł? Nie. To było dziwne, ale okej. A tak, bo automatycznie gościu awczy i wyrzuca mu bombę. No nasz suspekt jest potracony, no nie wie, co robić. Dwóch stoi na midzie. Raczej nie na tej spawnie jeszcze. I nic nie robi. Został ostatni terrorysta i... Nie wiem, kto tam jest, bo nie mogę popatrzeć. Bulldog go zabija. Easy peasy. Suspekt już nawet grać nie musi. Może jeszcze czymś się... Czymś jeszcze nam tu zachwyci. No i lecą, lecą na T B. Spróbują zraszować. No tu to było słabe, to było słabe. Stać go na więcej, o wiele. Zabił jednego strzelając cztery razy z kałacha, więc szło go zabić. Daje jeszcze szansę terrorystom na wygranie meczu. I stoi znowu, i stoi znowu, i stoi znowu. Być może znowu dostraja swojego aima, który no, no niezbyt się popisał w ostatnim killu. No i ostatnia runda. Cóż. Nie wiem, czy coś się tu zmieni. Oczywiście jeden terrorysta leci. O Boże, suspekt padł. Co to było? No cóż.
Tak więc. E, tak. Tak by była moja decyzja w poprzednim, ale no trzeba to jednak trochę pozmieniać, więc wspomaganie nie jest. Dobra, spoza gry jeszcze darujmy mu, to mu już te dwa pierwsze wystarczą. Przesyłamy werdykt. Dziękuję. O, Intel Extreme Masters at Stadium Stop at San Jose. I tak tam mnie nie będzie. Nawet nie wiem, gdzie to jest. Okej, przejdźmy do... No tego nie widzicie, to... to tego, tego tu nie było. A więc przejdźmy do otworzenia jednej skrzynki Breakout, jako już mam ich trochę. Znaczy mam ich mało, ale... Ale mam. Kluczy mam od groma. Jakoś nie wiem, chcecie dawać mi te breakouty, okej. Pasuje mi. No i co innego jak P dwa tysiące kość słoniowa, no nic innego wypaść już nie może. Już chyba sześć razy albo siedem razy mi wypadło P dwa tysiące kość słoniowa, no cóż, co zrobisz, nic nie zrobisz. No trochę w tym konkursie jest, tak więc, tak jak mówiłem, zamieniłem A W P Asiimov Battle Scarred, czyli zaprawioną w walkach, na przetestowaną w boju, yy, dlatego że napisałem ogłoszenie. Może tak zmienić? Bo oczywiście, pięćdziesiąt komentarzy od razu się posypało. Tak, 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 tak. No więc macie, zamieniłem. Mam tu jeszcze parę itemów, nie wiem, może któreś się przydają, jeszcze na nagrody pocieszenia, Cyrex na pewno nie, styknie wam, ale T S S G bądź Scar. Coś tu jeszcze mam, już chyba nie, pięć siedem StatTrak, nie wiem. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, na razie.